Cześć, witajcie, z tej strony Jcob, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Draftologii 3 na moim kanale. Moi drodzy, dzisiaj jesteśmy na miejscu 40, co oznacza, że draft według mnie, bo bez żadnych wyzwań. Miejmy nadzieję, że w dzisiejszym odcinku pójdzie mi lepiej, przepraszam was ostatnio za to narzekanie, ale no po prostu są takie gry, przy których się nie da wytrzymać. No dobra, to co? Zaczynamy! Oczywiście, jeżeli potrzebujecie coinsów, serdecznie zapraszam was do magiccoins.pl, z kodem Jcob macie 5% coinsów więcej. Jeżeli mówię trochę niewyraźnie, to wybaczcie mi, ale byłem u dentysty i tak, znieczulenie. Dobra, zaczynamy i myślę, jaką dzisiaj tutaj formacją sobie pójść. Jest ta, którą gram ciągle tutaj, 4-3-3, fałszywa dziewiątka i wiecie co? Czuję się w niej bardzo pewnie. Także idę w nią. Powiem szczerze, jestem ostatnio zachwycony grą Arturo Vidala, także przyznam szczerze, bardzo chciałem go w swoim składzie, no ale nie trafia nam się. Tutaj widzę wybór Neymara i od niego chyba dzisiaj zaczniemy. No i dobra, zobaczmy, kto tam się trafi jako środkowy pomocnik. Trafia nam się Kovacic i to jest chyba dobry wybór. Po tej stronie chciałbym naprawdę bardzo zobaczyć Vidala, no ale niestety to się nie dzieje. No to Sergio Roberto. Jeżeli nie ma Vidala, no to lecimy w Ligę BBVA. Zobaczmy, kto tutaj nam się trafi. Czyżby Mascherano? No proszę. Bardzo ciekawie, zabiorę go. No i ładnie, na prawym skrzydle pewnie normalnie by się trafił Messi, ale jako że już mamy taki dobry skład, to i tak trafi nam się Messi. No i wygląda to bardzo, bardzo dobrze. Kto na napastniku? Kto na napastniku? Uwaga, uwaga. Gareth Bale na napastniku i muszę skorzystać z tej sytuacji. Muszę skorzystać. Wygląda to całkiem ciekawie, nie powiem. Nie spodziewałem się takiego rozwiązania. Oczywiście nie celowałem w BBVA, to wyszło, no ale może pozwoli nam to wygrać w jakiś sposób. Trafiamy tutaj Dani Alvesa, który wydaje mi się jest tutaj najlepszym wyborem, aczkolwiek Carvajal nie wygląda źle, szczególnie 86 fizyczności. No to tym razem wybiorę Carvajala. No dobra, lewa obrona, zobaczmy, co tutaj nam się trafi. Na razie draft jest całkiem prosty. Felipe Luis. No bez problemu można stwierdzić, że to jest BBVA w 110%. Trafia nam się tutaj Rami, jest Godin. Aczkolwiek powiem wam szczerze, jest do trafienia oczywiście lepsza wersja Godina i poczekam, bo wydaje mi się, że jest szansa na jego trafienie, więc na razie zabiorę po prostu Ramiego. I teraz środkowa obrona, czy trafi nam się lepszy Godin? Na razie nie, na razie nie trafiają nam się pierwszy raz nikt z BBVA, więc Kościelny, bo przynajmniej trochę łączy się z Ramim. No i dobra, i zobaczmy kogo na bramce. Tutaj możemy sobie... Keylor Navas jak najbardziej mi odpowiada. No i muszę wam powiedzieć, że jestem zaskoczony, bo całkiem dobrze ten skład wygląda. No to teraz rezerwy, zobaczmy, co tutaj na rezerwach się nam wydarzy. Lecimy w BBVA ciągle. Dlaczego by nie? Dlaczego by nie? Mamy tutaj Arda Turana, mamy Reusa, ale chyba wolę Reusa jako super zmiennika. Idziemy dalej, idziemy dalej. Co tutaj się nam trafi? Insigne, Menez, Menez jest spoko, albo Sanchez. No niech będzie Sanchez.
Lecimy dalej. Bakambu. Całkiem dobre tutaj trafienie. I wiecie co, zabiorę go sobie, zabiorę, bo jeszcze nie grałem, więc może będzie szansa na przetestowanie go. Co tutaj dalej się trafia? Ronaldo! No i wybór tutaj jest prosty, bardzo prosty. Dobra, lecimy dalej. I tutaj nikt chyba. No, Di Maria. Okej, tutaj trafiamy Benzema, jest Benzema. I to jest, nie, to nie jest ten najlepszy Benzema, to jest prawie najlepszy Benzema. Ale to na pewno jest dobry Benzema. No właśnie, i teraz pojawia się pytanie, czy jest lepszy niż Gareth Bale. Zabiorę go sobie na wszelki wypadek. Lecimy, co tutaj jest dalej. SPO Ben Arfa, to nie jest ten jego najlepszy, więc Müllera zabiorę. Całkiem w ogóle dobre nam tutaj overale się trafiają. Muszę powiedzieć, że jestem nawet zaskoczony takim rozwojem sytuacji. Tutaj nie będzie Payet, bo tak. No i obrońca, przydałby nam się jakiś obrońca z BBVA, aczkolwiek złym też wyborem ten kościelny tutaj nie jest, więc jeżeli by nam się nikt nie trafił, no a tak właśnie się, a nie, jest prawy obrońca, z jakiego ma tutaj wysoka średnia, no więc no zabiorę go, ale nie jestem przekonany w 100% co do jego, no właśnie. Dobra, zabiorę sobie tutaj menadżera, zakładam, że z BBVA żadnego nie będzie, dobrze zakładam. No to mogę Wengera zabrać, jeżeli no Kościelny będzie na obronie, to już jest pewne. No i tak oto, moi drodzy, nagle pojawił nam się draft 188, tego się nie spodziewałem, nie wiem, jak się będzie nim grało. Najczęściej z mojego doświadczenia, jak z tego co kojarzę, to właśnie nie jest to najlepszy sposób na wygrywanie draftu, mieć 100% zgrania, dobrą ocenę składu, no bo potem to różnie bywa. Ale dam sobie szansę, mamy super ławkę rezerwowych, więc jeżeli coś nie pójdzie, ja i ustawiłem Benzemę na ataku, tak spróbuję go. Jeżeli coś nie pójdzie, będziemy robić zmiany. A teraz do pierwszego spotkania. Nasz pierwszy przeciwnik też ma bardzo, bardzo dobry skład, aczkolwiek formacja z 5 obrońcami i Neymar na obronie, no to i jeszcze prawy skrzydłowy na... No ciekawe, ciekawe, no zobaczymy, jak mu to pójdzie. Okej, Ronaldo, dobrze całkiem. To wygląda, Ronaldo, uderzenie, Ronaldo 1-0, tak jest, w 7 minucie. Dobre wyjście, tam chcieli go złapać w pułapkę offside'ową. Leo Messi, Leo Messi nad bramkarzem i ależ to jest gol Argentyńczyka, 2-0 w 19 minucie. Wow, the hell, co to jest za bramka? No bardzo ładne uderzenie, tutaj nie mogę zabrać tego przeciwnikowi, ale nie wiem, czy on sam chciał tak... Jak ta piłka spadała? Czy to jest Konoplianka? Wow. Okej, Kovacic, Kovacic! Ależ bramka teraz młodego zawodnika Realu Madryt. Troszeczkę chyba błędów w obronie, no ale to jest najważniejsze, że mamy kolejną bramkę na naszym koncie.
Nie, co tu się stało? Czy to jest Bartra, który strzelił właśnie bramkę, przepychając tutaj wszystkich? No Bakambu, czy poda do Ronaldo? Podał. No i teraz jeżeli Ronaldo, tak jest. 4-2 i to nam daje dużą zaliczkę na koniec tego spotkania, ale nadal nie jest tu nic pewne. I mamy bramkę 5-2 Bakambu, właśnie nasz zmiennik trafia na 5-2. No i moi drodzy, pierwszy mecz w tym drafcie wygrywamy, co mnie bardzo cieszy. No i możemy iść dalej. Jedynej zmiany, jakiej dokonam, to dam teraz Garethowi Bale'owi szansę, bo Benzema, mówiłem, średnio mi się grało, Bakambu może być na zmianę. Szybko znalazło nam drugiego przeciwnika i wow, ależ mu się trafił tutaj skład. Benzema jednak na SPD, nie wiem, czy to jest najlepszy pomysł, ale założę się, że będzie szybko zmiana. Sergi Roberto jeszcze raz, Gareth Bale, Roberto, Leo Messi, Leo Messi, prawa noga to była, prawa noga, pięknie uderzył Argentyńczyk i mamy 1-0 w 15 minucie. Okej, to jest nasza pierwsza połowa, prowadzimy, ale to nadal nie jest pewne prowadzenie. Bale zejdzie, ciągle szukam idealnego napastnika. Teraz damy szansę Neymarowi, a co, niech zagra sobie na tej pozycji, chyba żebyśmy, o, inaczej zrobimy. Ronaldo zrobimy tak, zobaczymy, jak sobie poradzi. Nie, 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 nie. I trzem osobom nie udało się ani dogonić, ani przepchać Messiego. No i kończy się to niestety tutaj. Ajajajajaj, niewiele brakowało. 1-1. No, Ronaldo? Jest! 88 minuta. Zakręcił całą obroną i Portugalczyk nareszcie trafia do bramki, aczkolwiek tutaj nie wiem, jak mi ta piłka nie została odebrana, sam się zdziwiłem. Na szczęście wykorzystaliśmy i Keylor Navas skapitulował. Moi drodzy, i ledwo, ledwo, ale wygrywamy 2-1. Przechodzimy do kolejnej rundy draftu. Ronaldo na samym końcu popisał się nieźle, ale nadal nie potrafi znaleźć takiego idealnego napastnika. Może Marco Reus. No to lecimy, tym razem zaczyna Benzema, zobaczymy, jak mu pójdzie i to jest skład przeciwnika. Leo Messi, poprzeczka. Ronaldo, Ronaldo, jest! 1-0 w 29 minucie. Okej, robi zmiany, a ja jeszcze nie dałem tutaj Reusowi szansę na wykazanie się na napastniku, więc czemu nie? Co tu się nagle stało? Jakie lagi? Gościu zatrzymał grę i nagle... No nie da się grać! Przynajmniej mam wszystko w slow motion, mogę dokładnie zaplanować sobie, co chcę zrobić. Takich lagów jeszcze w FIFA nie widziałem. Okej, moi drodzy, w końcu utraciłem połączenie z nimi. Nie wiem, czy to on się rozłączył, czy jej nas rozłączyło, nie mam pojęcia, ale to było bardzo, bardzo dziwne i przechodzimy tym samym do kolejnej rundy. No miejmy nadzieję, że kolejny przeciwnik nie będzie miał takiego problemu z lagami i mamy skład 187, ładnie, BBVA, gramy finał.
Wow! 1-0 w trzeciej minucie. 2-0. Okej, pierwsza połowa za nami, przegrywamy 2-0. Po naprawdę dwóch znaczy po drugim. Okej, połowa za nami, przegrywamy 2-0. Drugi świetny gol Griezmanna, pierwsza, no to moja fatalna obrona. Zobaczmy, co możemy zrobić. Ronaldo dam na atak. Mascherano zamienię z Kovacicem. Mascherano zejdzie na rzecz, powiedzmy, Di Marii, bo Mascherano no po prostu nie radzi sobie. Angel Di Maria i to jest rzut karny, sfaulowany Argentyńczyk. No i jeżeli teraz tego nie strzelimy, marne szanse, że jest jakakolwiek szansa na powrót. Wyczekał Neuera, Ronaldo, ależ bomba, nie miał szans, Manuel Neuer. Okej, Messi. Messi, Reus 2-2, tak jest. Nie, nie. A, jakby to był fenomenalny strzał, to był taki przeciętny strzał Di Marii. Nie wiem, czy tam nie było gdzieś rykoszetu i w 83 minucie. Aj, niedobrze. Ronaldo? Ależ akcja Marco Reusa teraz! Co Marco Reus zrobił? Ronaldo w ogóle obrona jego zaspała. Tak jest, fenomenalny, szybki powrót. Wow! Tego się nie spodziewałem. No i moi drodzy, mamy dogrywkę w finale. Zastanawiam się nad zmianami i chyba Roberto Sergio zejdzie za Müllera. No nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Nie miałem tutaj innego wyjścia. Griezmann i tak by to strzelił. Myślałem, że może jakoś się zawaha, ale Neymar dobrze mu nadbiegł. 4-3. Antoine Griezmann. No nie sądziłem, że z tego dośrodkowania padnie bramka. 5-4, ale teraz to mi już niewiele da. Ron Kościelny, Müller. What? Co właśnie zrobił Man of the Match Müller? Niesamowite uderzenie, ząb mnie boli jak cholera. Ale to nie ma najmniejszego znaczenia, bo to, co właśnie zrobił Niemiec, jest niesamowite. To był ostatni strzał prawdopodobnie w tym spotkaniu. Pokonał Manuela Neuera idealnym uderzeniem w okienko. I jest, są karne od razu. O, i teraz, no, niesamowite spotkanie. Nieważne jak się zakończy, dałem z siebie wszystko. Jeżeli przegram, no to trudno. Ale wiem, że będzie co oglądać. Lecimy. Keylor Navas. Moja tradycyjna technika ciągle w jedną stronę, w lewo. Będę ciągle się rzucał. Di Maria, Angel Di Maria. Broni Neuer. Manuel Neuer u niego strzela. To jest dziwne dopiero.
Jakim cudem? Marco Reus. Marco Reus, Marco Reus, ładne karne. I sam środek. Thomas Müller. Thomas Müller nad bramkarzem. Pójdę w prawo. I broni to Keylor Navas, tak jest. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo i sam środek też potrafię. Antoine Griezmann. Antoine Griezmann łapiemy. I teraz jeżeli uda się strzelić, a do tego podchodzi Messi, Leo Messi. Uff. To musi być najlepsze uderzenie, jakie Messi wykonał, broni Neuer. Ależ walka. Leo Messi. Leo Messi! Broni Keylor Navas! Dobra. Uwaga. Kovacic. Kovacic w sam środek. Wygrywamy, moi drodzy. Co za drama! To był dosłownie jeden z najbardziej niesamowitych spotkań, jedno z najbardziej niesamowitych spotkań, jakie w życiu rozegrałem. Wow! 5 goli, w tym takie karne, w którym wszystko wow, no naprawdę jestem pod mega wrażeniem tego, co się wydarzyło. Oczywiście jestem mega szczęśliwy, że wygrałem. Statystyki są naprawdę bardzo, bardzo podobne. Graliśmy na dosłownie takim samym poziomie. On miał mega dobre przejęcia, co zresztą widać na załączonym obrazku. No i tak oto odbieramy nasze w końcu wygrany draft. Dawno tego nie miałem. Paczki za wygrany draft. Czemu takie? Naprawdę. Jedna za 50 tysięcy by mi starczyło. No ale już otwieramy je. Otwieramy je, zobaczmy, co w nich się znajduje w środku. Ale raczej wielkich tutaj skarbów nie będzie. Niemniej jednak jestem zadowolony. Udało się wygrać. Zaraz zobaczymy, gdzie idziemy na planszy. No ale cokolwiek by tam nie było, mogę z tego zrezygnować, bo draft daje mi taką możliwość, prawda? No i teraz to niby są te paczki. Czy dostałem... Co tak naprawdę dostałem? Paczki za 25 tysięcy łącznie? Piqué, no to jest dobra karta. Piqué sobie zostawimy. Reszta troszkę mniej. A nie, to są te paczki z 12 zawodnikami. No dobra, one nie są aż takie złe. Także mamy napastnika Higuain. No to zawsze jest coś. I jeszcze, proszę bardzo, jeszcze Kovacic, który dzisiaj nam się... Goretzka też jest ok, który nam się przysłużył. Jest dobrze. I tak, moi drodzy, oto z miejsca 40 idziemy na miejsce 44, ale oczywiście nie wracamy, ponieważ draft został wygrany i cokolwiek tam się dzieje na tym polu jest nieważne. I w końcu jestem na 100% pewny tego, że nie staniemy na to miejsce. Tak jest! Piękny, piękny powrót. Przynajmniej tak mi się wydaje. No i to by było na tyle, moi drodzy. Jeżeli wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. No i co? Do zobaczenia kolejnym razem na moim kanale.